Kochani, witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj to coś, co kręcę podczas vlogmasa, e, czyli puder ryżowy. Puder... Nie, co, co kręcę? B, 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 B. Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj będziemy razem testować, używać pierwszy raz. Bardzo nie lubię tego słowa testować, no ale będziemy używać pierwszy raz wspólnie razem na wizji e, pudru e, ryżowego Fixer marki ECOCERA. To jest puder dostępny w moim grudniowym, świątecznym pudełku, które skomponowałam razem ze znowu ze strony The Natural Skin Care, ale, ale, ale jeśli nie zdążyłyście jeszcze kupić pudełka, e, a macie ochotę na przykład tylko na sam puder, to sam puder jest dostępny za cenę tylko i wyłącznie czterech funtów, czyli to jest ta sama cena co w Polsce, bo w Polsce on kosztuje między piętnaście a dwadzieścia złotych, także myślę, że warto. No cztery funty za puder, za piętnaście, e, tak, nie, tak, piętnaście gram produktu made in Poland. E, także już Wam tutaj prezentuję e, opakowanie. Fajny taki, jak to mówię, apteczny trochę kartonik, e, minimalistyczny. E, jak dla mnie. W środku znajduje się puder, który Wam już właśnie pokazywałam podczas e, no, prezentacji pudełka. W każdym razie takie zwykłe plastikowe opakowanie, bardzo ładne, zwykłe takie wieczko e, z właśnie napisem ECOCERA. Ja jeszcze tego produktu nie otwieram, także zrobimy to pierwszy raz. Tutaj się taki puszek, zabezpieczenie, coś takiego. I mamy taką właśnie typową solniczkę. Moja rada oczywiście to nie odrywać tego do końca, bo na pewno produkt będzie się bardzo mocno pylił. Tutaj tylko dotykam, a już po prostu ten puder czuję, że się... O, paznokcia, mówiłam, że tak będzie. Ech, czekajcie. Mam przecież pilniczek, także już tutaj sobie to otwieram. Także otwarte, ale nie do końca, żebyśmy to mogli zamknąć. Problem z takimi pudrami jest taki, że no jak go aplikować, na pewno będzie się e, pyliło, ale w tym momencie przychodzi nam z pomocą e, zatyczka, zakrętka, w razie chyba zakrętka. No i co, wysypujemy odrobinę, odrobinę, może trochę więcej jak odrobinę produktu na, na wieczko. Powiem Wam, że jest dosyć fajnie zmielony, ale nie jest jakoś tak bardzo mocno, e, bardzo mocno zmielony. Myślę, że to i to, o, widzicie, jak on wygląda. Powiem Wam, że brwi mnie swędzą, bo to jest teraz ten czas, że jest tydzień po e, ich zrobieniu i mnie ciągną. Dopiero co je smarowałam, ale nie mogę jej dotykać, bo już się w dwóch miejscach podrapałam i to był, to był błąd. E, także dobra. A jeśli chodzi o jeszcze może sam puder, to Wam poczytam, co e, sam producent na jego temat e, mówi, zanim go zaaplikujemy, zobaczymy, jak będzie wyglądał. Na buzi mam e, Missha M Perfect Cover w odcieniu dwadzieścia trzy.
E, korektor mineralny z Maka N C piętnaście, bardzo go lubię, to jest mój ulubieniec. E, na linii wodnej kredka z Rimmela zero zero pięć Nude z serii Scandalize, żeby ktoś jeszcze nie wiedział. E, I tak dodatkowo punktowo nałożyłam sobie taki e, jakby rozświetlacz w płynie, można powiedzieć, Ola Lift marki Benefit. On jest już na pewno, powiem Wam, przeterminowany, ja go używam tylko na sobie, Aga mi go dała już jakiś czas temu, tutaj jest niby tylko sześć miesięcy na zużycie. E, to jest ciekawy produkt dla mnie, czasem go tak wyciągnę, kiedy sobie o nim po prostu przypomnę. To jest taki jakby e, biały właśnie e, płyn, który po roztarciu daje nam taką e, dodatkową taflę. To nie jest coś, co jest dla Was, e, nie wiem, niezbędne w makijażu, ale lubię taki efekt właśnie świecącego, mokrego policzka, dlatego go sobie też dzisiaj zaaplikowałam. Brwi mnie swędzą. Nie swędzą, nie swędzą. Jeśli chodzi o sam produkt, no opis jest bardzo szeroki i tak dalej. Właściwości: puder hipoalergiczny, bez parabenów, bez talku. Fixer przedłuża trwałość makijażu do szesnastu godzin. Puder ryżowy to jeden z najsilniejszych absorbentów, absorbentów sebum. Nie zawiera, nie zatyka porów, chciałam powiedzieć nie zawiera, nie zatyka porów, ultra, e, daje ultra naturalny efekt, niezwykła łatwość w aplikacji, stapia się z kolorem cery, delikatny, e, transparentny, lekki. Tutaj szczególnie pisze, że puder ryżowy to jest jeden z najbardziej znanych produktów właśnie w, e, jakby w makijażu, e, znany z swojej właściwości, azjatki, że go kochają i tak dalej, e, że szesnaście godzin makijaż ma przedłużać i tak dalej, polecany do cery mieszanej i tłustej. Na cerę raczej normalną, z lekkim takim przetłuszczaniem się w strefie, strefie T. Jest fatalna pogoda, nie, nie fantastyczna, fatalna pogoda, także e, z tym światłem to może być dzisiaj e, różnie. I pomyślałam, myślałam, jakim właśnie pędzlem aplikować ten puder. Pomyślałam, że to będzie e, fajnie, żeby był to pędzel syntetyczny, e, miękki i dosyć taki dosyć duży, nie że jakiś taki malutki. I tutaj wybrałam S S jeden z Glambrush. Ja lubię te pędzle, powiem Wam, że myślę, że są całkiem, całkiem fajne. No i co, nabieramy tutaj na pędzel. Oczywiście no może on się sypać, także oczekuję tutaj nadmiar. Ja bym chciała, żeby on po prostu ściągnął jakby ten, tą taką tłustość kremu B B ode mnie z, z cery i faktycznie ten efekt takiej zdrowej cery był zachowany. Piszę też, że początkowo puder jest biały na buzi, ale się później dopasowuje, no bo pamiętajcie, że transparentny, znaczy bez, bez koloru. Myślę, że na pewno też z takim pudrem można przesadzić, jeśli e, zaaplikujecie go, no, zaaplikujecie go mm, za dużo, że może mam tą buzię przybielić. Ja miałam właśnie puder, już nie pamiętam, czy bambusowy, czy różowy z P S, wydaje mi się, że bambusowy i on, e, on był dla mnie zbyt mocny, buzia była dla mnie taka e, płaska, taka manekinowa, że wam to mówiłam też w którymś z, z filmów. No i co? Powiem wam, że w aparacie wygląda bardziej tak już, bardziej matowo, na żywo już tak matowo nie wygląda.
E, może jeszcze taką jedną cieniutką, cieniutką warstwę. Na pewno dla większości, dla, no może nie dla większości, ale dla e, części z Was minusem będzie e, to, że puder może, że tak powiem, brudzi, że nie jest taki e, czysty w aplikacji, na przykład puder prasowane, bo tutaj no, trzeba go trochę wysypać, to się może pylić, wiadomo. Wyszło naprawdę całkiem e, w porządku na, e, na cerze. Chcę Wam tutaj pokazać właśnie, że przy okazji tą moją dziurę, którą, którą sobie zrobiłam z własnej głupoty. E, chcę pokazać, jak wygląda na cerze. W, w pory nie powchodził faktycznie. Myślę, że ten pędzel też dosyć dużo, e, dosyć dużo dał. Także może jeszcze troszkę się przybliżę. Oczywiście puder e, transparentny, bez koloru, który żadnego krycia nam e, nie daje, dodatkowo jakby warstwy. E, e, warstwy. E, myślę, że wygląda całkiem, całkiem w porządku, chociaż wolę efekt pudru z MAC'a, tego Studio Fix, e, bo on jest taki trochę bardziej, e, trochę bardziej z skóry blask przebija. To na przykład też nie jest taki efekt, jak daje puder, e, puder mineralny z, z MAC'a, ale jest całkiem, całkiem w porządku. Wybieram się za chwilę na e, zakupy na miasto, także będzie miał okazję ten puder się wykazać w warunkach pozadomowych, chociaż e, chyba mży na polu i no nie wiem, zobaczymy, jak to będzie e, wyglądało. Także ja sobie jeszcze nałożę resztę makijażu, pokażę się Wam tak na sekundę i wrócę do Was później. Jest godzina w ogóle dziesięć po jedenastej. Jeszcze ogromnym plusem teraz tego makijażu, który aktualnie wykonuję, jest to, że daję puder, podkład, korektor, róż, bronzer, rozświetlacz, kredkę i nie robię nic z brwiami, nic z oczami i makijaż zajmuje mi pięć minut, a jeśli tak siedzę, dubię, to siedem osiem, także bardzo sobie teraz y, ułatwiłam makijaż brwiami i y, rzęsami, chociaż to niektórzy twierdzą, że to jest sens teraz w tym momencie strasznie sztuczna, no ale każdemu nie dogodzi. E, także dobra, widzimy się za chwilkę. Zastanawiam się, czy kręcenie testów e, produktów, kiedy o godzinie piętnastej dwadzieścia pięć jest już na zewnątrz ciemno, czy ma w ogóle jakiś sens, bo nie widzę też, powiem Wam, sensu rozkładania lampy, żeby pokazywać Wam efekt końcowy, bo lampa dopiero wszystko, e, wszystko przekłamie i z aparatem to będzie takie H D i nie do końca. Powiem Wam to, co widziałam przed chwilą w lustrze, to co, e, to, co Wam mogę powiedzieć po czterech godzinach, bo za chwilę ten puder zmyję i e, może to być trochę słaby test na żywo, ale myślę, że Podsumuję go. Podsumuję go w ten sposób, że nie spodziewałam się, że ten puder będzie aż tak dobrze wyglądał na e, mojej cerze, bo jeśli w ogóle naprawdę nie świecę, to przybija taki lekki blask ze skóry. Naprawdę jestem pod wrażeniem. I jak z początku myślałam, że będzie taki nie za bardzo, to powiem Wam, że on z czasem zaczął się jakby to jeszcze bardziej wtapiać e, w skórę i wygląda naprawdę świeżo, nie widać go. Bardzo naturalnie moim zdaniem cera, e, cera e, wygląda i naprawdę świetnie się z nim czuję. Będę go mocniej jeszcze używała, także w kolejnych filmikach e, spodziewajcie się trochę, e, że będziecie od nich słyszały w kolejnych vlogmasach, postaram się. Ale naprawdę jestem zadowolona i myślę, że za, za cenę czterech funtów, tylko czterech funtów, to naprawdę warto zaryzykować. Ja Wam podlinkuję ten produkt oczywiście na, na dole. Dajcie mi znać, czy już go może znacie, czy go używacie, ale naprawdę cena wygląda super. Nie zrobił się jakiś ciastkowaty, nie powchodził tutaj nigdzie e, w te okolice e, nosa. Tutaj oczywiście pod oczami trochę tak, no bo ten korektor mi się minimalnie e, minimalnie zbiera, ale uważam, że buzia wygląda przepięknie na taką właśnie e, H D, także przyjazny też fotografowaniu i kręceniu. E, Także moje pierwsze wrażenia po takim podziała, to jest taki test w połowie, bo przynajmniej myślę, że powinno się nosić produkt sześć, siedem, osiem godzin na takie wyjście do pracy, żeby produkt wystarczył, no bo tak powinno chyba być. Produkt obiecuje szesnaście, po dwudziestu pięciu procentach, czyli po czterech godzinach naprawdę produkt wygląda fajnie. E, także e, nie wiem, czy ten test się Wam na coś, na coś przydał, ale tak jak was właśnie proszę, jeśli używałyście już tego pudru, napiszcie na dole w komentarzach, dziewczyny na pewno chętnie poczytają. Także w ten sposób prezentuje się mój taki trochę nieudany do końca może test. E, czy dajcie znać, czy nie wiem, chcecie następnym razem może zobaczyć ten puder przy lampach, jak wygląda, bo no nie wiem, zobaczymy. Także za dzisiaj Wam <laughs> bardzo dziękuję, mam nadzieję, że mimo wszystko tak zostawicie kciuk w górę, że filmik się Wam podobał i widzimy się w kolejnym filmiku. Buziaki, trzymajcie się ciepło, pa pa!